Bez tego. Nie denerwuj się.
Nie denerwuję się.
To dobrze. Jakby cię zaczęło to wkurzać, to mi powiedz. To już nie będę puszczał.
A mógłbyś to zrobić dla mnie?
Nie. Przykro. Ty musisz cierpieć.
No balance.
Irek, dla ciebie to jest piosenka Panie policjancie, jestem przestępcą, palę gandzie.
<laughs> Tak nowe luzowanie.
Dla niego to bardziej o jakichś umarlakach, nie wiem, czy jest taka.
No balance, no balance. Hej, chop, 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 chop. Stop no balance. Stop D P S, no balance.
Była. Dobrze.
Irka.
Wolniej, Irka, wolniej. Stop na Irkę. No balance. Mocniej no balance. Dobra, spokojnie, spokojnie, już stop, stop, stop.
Jestem złapany.
Oho.
Za cztery sekundy do przerwania.
Azot.
Dobra, Azot.
Kastuję, kastuję, kastuję.
Już, już, już.
Super akcja.
Kocham was.
Azota mocno troszeczkę. Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie bijcie go już.
O są.
Czemu padł?
No, parasik.
Jest to już żółty, ty?
Podnoszę.
A, proszę cię. Dziękuję.
Za dziesięć sekund do przerwania.
Wajgra na manę.
I tylko złapany. Przerwać mu. Zaraz.
I krekota bijcie.
Nie, nie.
Znaczy, przepraszam, Izaję. Bijcie Izaję.
Idę do bossowego.
dwadzieścia pięć sekund.
Daj tranquil, żeby to podtopować.
Złapany.
Ja?
No, może dać.
Daję.
Wychodzę.
Trzeba to wyrównać na spokojnie.
Ekstra jest bardzo dobrze. Słuchajcie, dobijamy globulki, dobijamy globulki mocno.
No uwaga, trzecia faza. Spokojnie teraz.
Stack up.
Staka pod bossem.
Dela.
Już idzie, jak przyjdziecie. Go. Trzaskamy go. Hardkorowo. I leczymy. Ile tranquil mamy?
Ja mam.
Ja też mam.
Uwaga na Burning Ambery.
Jeszcze nie. Przesuwamy. Bijemy, bijemy spokojnie.
Pamiętajcie, Żeby się przerywać.
Jestem w konstrukcie. Jestem w konstrukcie, więc leczcie.
Odpalę moje tranquility.
Mm. Podniesiecie?
Nie da już rady. Parasite na mnie.
Nie zapomnijcie, żeby wam mocy nie zabrakło.
Mhm.
Dobra, w dyspersji, ale wątpię, żebym to przeżył.
Bijemy, bijemy, spokojnie.
Dużo heala. Nie da rady. Ale dacie radę, dobijcie gnoja.
Bijemy, bijemy.
Elementale.
Na Irka złap bossa.
Ragnar, Ragnar umiera.
Wszyscy... Dobra, jest!
Jest!
Ja.
No balance przeżył.
Co za drama queen w ogóle.
Mam pierścień z monetki.
Nie, to nie jest drama, to większość killi tak wygląda, stary.
Wklejaj.
Dawaj.